Sierota z Interboru.
To, to, to jego to ciągniki rozrzuty chyba nie, chyba niemożliwe, że taki gospodarz.
<laughs> Chyba nie. Nie, on to... Nie, jeden ten, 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 ten. Czy z pługiem to chyba ich jest. Cicho, przybliży się, o.
Jak większy wrozek powinien być.
Bardzo dobra robota. No. Zakopie się, czy się nie zakopie ten niuniek? Jest za, za mokro, tam już mu przednie koła patrz.
No ale jeszcze nie zdążył ciągnąć, bo tam już było dołek, był to.
A mi się to w ogóle nagrywa? Chyba ta, bo czas pokazuje.
A, a, a.
O, ślizga mu się. O, gdzie to kurwa? Walker sam się rusza, ale tamten go nawet nie drgnie. No popatrz, co się dzieje.
Hydrauliką. Nie, trochę przytrzymuje.
No ale popatrz, coraz głębiej Walker wchodzi. Cicho, muszę pozycję zmienić, bo słabo widać. Bardzo dobra robota, ale nie wyszło.
Przestawić się musi, bo on już zdążył.
Nie wyciągnę się, tam jest za mokra ziemia. Pewnie musisz przyjechać z tym szpychem. O, o! <laughs> Nikt sam wyjechać nie może. Bardzo dobra robota. O, o, Niuniek się...
A to jest i cały gospodarz.
No to ten, ten młody jest gospodarz teraz.
Ale tam rządzisz to stary.
Nie wiem, czy ten stary już rządzi jeszcze.
Młody to ma do gadania.
Bardzo dobra robota.
No mi to bateria.
Trzeba się zapytać, czy tego spycharki albo koparko, żeby przyjechać, a nie.
Koparko hydrauliką prędzej, bo i cięższa i...
A tak to, to będzie się ślizgać na gąsienicach, nie?
A ten sprych to też się oblepia tego gąsienicę, to tak jak i opon. A i letkie to dziadostwo to trochę.
Dobra, przerwa, bo słabo, słaba akcja jest.